Właściwie zacznę od liczb. Bardzo mnie to dzisiaj zdziwiło, gdy zobaczyłem Pana biografię. dwudziestego trzeciego marca siedem jeden. Dokładnie wtedy się urodziłem również.
Tak? O, to się cieszę bardzo, tak?
<laughs> Dokładnie w ten sam dzień, ten sam miesiąc.
O, super, super. To ten sam model, ten sam, ten, ten sam rzut kosmiczny.
Ta sama produkcja.
<laughs> Fajnie.
Odnośnie, odnośnie wieku, odnośnie dat, zaczął praktycznie Pan grać na fortepianie w wieku pięciu lat.
Mhm.
Czy w ciągu tych kilku lat zmieniło się coś w Pana spojrzeniu na muzykę?
No bardzo dużo cały czas odkrywam, mnóstwo rzeczy związanych z muzyką. Muzyka jako matematyka, muzyka też jako działanie ciała, czyli po prostu poddawanie się na, e, zasadom grawitacji, powiedzmy też jeszcze kręgosłup daje o sobie znać, więc też trzeba się nauczyć prawidłowego siedzenia. Mm, przepływające energię, zacząłem od pewnego czasu grać na boso. Muzyka to jest tak e, ciekawe e, zjawisko, które wiąże ze, z tyle wątków w sobie, od właśnie bioelektryki ciała fizycznego po matematykę frekwencji, rezonansów, plus tradycja, prawda, czyli wszystko to, co się działo w muzyce przede mną. Już sama konstrukcja fortepianu to jest opowieść na co najmniej godzinę, bo każdy klawisz ma ponad sto elementów i historia powstawania tego instrumentu też jest fascynująca. Więc cały czas odkrywam nowe rzeczy, cały czas wszystko się we mnie zmienia, plus jeszcze jest tak zwana intuicja, która nie wiadomo skąd się bierze. Jakieś takie rzeczy się robi niezaplanowane, podejmuje się pewne decyzje, czy artystyczne, czy organizacyjne, które nie wiadomo skąd się biorą, więc to jest wszystko jeszcze owiano, owiane taką tajemnicą, nie? Więc muzyka cały czas jest przestrzenią, którą odkrywam.
Od momentu, gdy zaczął Pan debiutować z grupą Miłość, minęło kilka lat. Czy teraz jest Pan na szczycie praktycznie? Czy z tego <laughs> szczytu inaczej wygląda świat?
<laughs> Jestem na szczycie. Gdzie ten szczyt? To jest, trochę wieje tam na tym szczycie, nie wiem. Nie, to jest taka, to jest taka iluzja, ten szczyt. No właśnie ludzie mi mówią, że podobno jestem na szczycie, ale to gdzie ten szczyt się znajduje, nie mam pojęcia, nie? No na pewno jest tak, że im więcej rzeczy się rozumie, tym więcej danych trzeba brać pod uwagę, prawda? Więc jeżeli ja już robię jakiś ruch zawodowy, to muszę więcej danych wziąć pod uwagę niż dwadzieścia lat temu, nie? Bo mam większą świadomość pewnych zjawisk, a jeszcze rzeczywistość się zmienia, bo wchodzą nowe pokolenia, prawda? I nowe technologie i właściwie wszystko się zmienia. Jeszcze rzeczywistość jest bardzo podstępna, bo też często show biznes walczy o to, żeby połączyć twarz artysty z jakimś produktem chociażby, prawda? Więc można przez chwilę nieuwagi stać się ambasadorem jakiejś wódki nawet, nie? Nie, nie wiedząc o tym, naprawdę, że to takie rzeczywiście rzeczy mi się zdarzały w życiu. Tak się zaplątałem w tę odpowiedź, że zapomniałem, jakie było pytanie.
Jak świat wygląda ze szczytu?
Czy inaczej?
Tak, co, co to jest w ogóle świat? No, to znaczy ja powiem panu szczerze, że, że uważam, że terminalem kontaktowym ze światem zewnętrznym jest ciało fizyczne, czyli i też mój świat wewnętrzny, więc tutaj pracuję ostatnio nad tym, żeby po prostu mieć kontakt ze swoim wnętrzem konkretnie, z każdą emocją patrzę, jaką, jak, jak, czy ona mnie parzy, czy ona mnie chłodzi, czy ona ma, jest mrowiąca, czy ona się budzi w tej części ciała, czy w tamtej części ciała. I, i to, ten instrument, to ciało fizyczne jest znakomitym probierzem i w ogóle miernikiem rzeczywistości w ogóle, bo już David R. Hawkins stwierdził, że na przykład ciało fizyczne na prawdę reaguje wzmocnieniem napięcia mięśniowego, a na fałsz reaguje zwiotczeniem mięśni, więc już samo obserwowanie po prostu napięcia wewnątrz ciała już jest świetnym instrumentem, w którym się można rozeznać, które treści służą życiu, ewolucji i rozwojowi, a które po prostu zabijają życie. Więc tutaj obserwacja, sama obserwacja własnego ciała jest kluczowa teraz, zwłaszcza jak się jest na szczycie, a każdy jest na jakimś tam szczycie, nie?
Czyli też jakieś medytacje, joga?
Medytacja to jest po prostu nie robienie niczego, nie? To jest, to jest dosyć trudne, żeby nic nie robić, bo każde poruszanie myśli też jest już robieniem czegoś. Joga jest zamknięciem pozycji ciała w pewien system, no nie? Tak naprawdę ludzie myślą, że joga to jest gimnastyka, a joga jest tak naprawdę wzmaganiem obecności, bo poprzez naciąganie ciała uzyskujemy świadomość tego ciała, więc wzmagamy swoją obecność w tym ciele, więc joga jest tylko narzędziem, no nie? Więc y, oczywiście tak, już siedząc tutaj na tym krześle już uprawiam jogę, no bo czuję, że tu mnie uwiera, tu mnie ciągnie, tu powiedzmy muszę się wyprostować i tak dalej. Także całe życie to jest jogą y, i całe życie jest medytacją. I, I to, że czasami się jakby zapędza ludzi w te formy, no nie, naciągania ciała czy nie robienia niczego, to jest tylko zwracanie uwagi na pewne procesy, które powinno się, które powinny się w ciele odbywać nieustannie.
Zastanawialiśmy się przed chwilą, co to jest być na szczycie. To chyba też nazwiska, prawda? Zbigniew Preisner, David Gilmour i wiele, wiele innych.
No tak, zdarzyło mi się w życiu świecić światłem odbitym, ale prawda jest taka, że od tych ludzi bardzo dużo można się nauczyć. Też trzeba mieć na uwadze to, że im większa osobowość, im większe ego, tym większy cień. I nawet zobaczenie tego cienia też już jest fascynujące, nie? Bo każdy z tych wybitnych artystów rzuca ogromny cień, nie? I ja miałem okazję też znaleźć się w tej strefie cienia tych ludzi i to też jest bardzo ciekawe, nie? Jak to zrobić, żeby, żeby sobie z tym poradzić, nie? No ale uczyłem się, od, od, miałem szczęście spotkać wspaniałych ludzi, dla których po prostu byłem najzwyczajniej w świecie przydatny i też obserwowałem, jak pracują i od wszystkich tych osób bardzo dużo się nauczyłem. Bardzo dużo się nauczyłem i to jest coś, co mnie buduje.
Czy jeżeli miałby Pan wspomnieć współpracę na przykład z Davidem Gilmourem, to co Pan może o nim powiedzieć?
David Gilmour jest bardzo sprawczą postacią. Przy tym on pozostał na swój sposób czysty w tym wszystkim, no nie? On też obrósł w pewną machinę, potężną machinę. On obrósł w potężną machinę, z której nawet sobie nie zdaje sprawy, nie? I dopiero jakby jak się wchodzi z zewnątrz, to można zobaczyć tę całą konstrukcję.
Więc no tutaj mówiąc o, o Gilmourze, no to trzeba by spędzić mnóstwo czasu też, żeby opowiedzieć też o, tej, o, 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 tym, o, tym całym, o tym całym królestwie, no nie? Którego on też pewnie czasami nie jest do końca świadom. Ale ja mam wrażenie, że to jest, to zresztą ja nie mam prawa się o nikim w ogóle wypowiadać w jakikolwiek sposób, zwłaszcza o takich ludziach, którzy też no, są w ciele i, i dokonali tak wielkich zmian w historii muzyki. No to jest człowiek, który po prostu zmienił historię muzyki i tyle.
Od wielu lat pan szuka tych aliansów muzycznych, było naprawdę bardzo dużo i z rockiem, i z hip-hopem.
Mhm.
Czy w przygotowaniu jest jakiś nowy mezalians?
<laughs> No tak, mezalianse są fajne, no nie? Wie pan co, pojęcie stylu w ogóle jest już dla mnie takie dosyć zagadkowe, dlatego że styl wynika z, z naśladownictwa, no nie? Jeżeli się ustawia ogonek naśladowców, to już możemy mówić o stylu. Więc tutaj no ja staram się uciekać od wszelkich stylów, chociaż jest, nie jest to do końca możliwe, bo wszyscy gdzieś tam uczestniczymy w tej sztafecie i w tradycji i próbujemy ją jakoś tam pomału zmieniać. Też jeszcze trzeba mieć na uwadze fakt, że nasz system szkolenia zabija kompletnie wyobraźnię, nie, nie pielęgnuje w ogóle wyobraźni. Nie? Tak jak dziecko, powiedzmy, ma zdolność wyobrażania sobie czy marzeń, powiedzmy dziewięćdziesiąt osiem procent, to już człowiek czterdziestoletni no, dwa trzy procent jest w stanie sobie wyobrazić nowych rzeczy. Nie? System po prostu bardzo mocno fragmentuje mózg, chociażby poprzez to, że jest wyraźny podział. Fizyka osobno, chemia osobno, historia osobno, biologia osobno, a w życiu tak nie ma. Nie ma tak, że biologia jest osobno od historii, historia osobno od języka, ekonomia osobno od chemii, wszystko jest połączone, nie? I potem człowiek taki chodzi, taki pocięty na kawałki i po prostu i myśli, że wszystko jest osobno, nie? To chociażby już to, nie? Także tutaj zdobycie się na, na jakieś takie wyobrażanie sobie rzeczy, no to jest, to jest praca, którą trzeba wykonać od nowa, bo ludzkość pomimo tego, że jest wykształcona i jest inteligentna, to jest po prostu głupia, nie? Ja jestem też przedstawicielem tej, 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 tej grupy, także mówię tutaj głównie o sobie.
No właśnie, jeżeli mówimy o młodych ludziach, którzy startują z muzyką, uczą się dopiero, czy jest jakaś rada dla nich? Można im coś poradzić? Na start?
Rada jest jedna, no po prostu trzeba robić to, co się kocha, bo jak badania pokazują, osiemdziesiąt procent zawałów serca ma miejsce tuż przed wyjściem do pracy, więc po prostu jeżeli nie będziesz kochał tego, co robisz, to po prostu skazujesz się na śmierć, nie? Tutaj jest jedyny jakby wyznacznik tego, co masz robić w życiu, nie? To trzeba obserwować swoje serce, jeżeli ono się rusza, jeżeli, jeżeli pojawia się moment wzruszenia i ekscytacji, taki, taki rodzaj bolesności tutaj, to znaczy, że to jest dla ciebie.
Mówiliśmy o tych mezaliansach. Jazz jest w Polsce muzyką no, trochę niszową, chociaż ostatnio coraz bardziej popularną. Czy na przykład nie chciałby pan, żeby jazz był tak popularny w Polsce jak disco polo?
No pewnie, żebym chciał, nie? Pewnie, żebym chciał. Chociaż nie mamy co narzekać, bo muzyka jazzowa cieszy się w Polsce ogromną popularnością i tutaj trudno mi przywołać w wyobraźni jakikolwiek kraj, który miałby tak fajną, młodą publiczność, która jest zainteresowana po prostu tym gatunkiem. Ale zdaję sobie sprawę, że disco polo jest potrzebne. Disco polo też jest wyrazem takiej korzennej jakiejś potrzeby twórczości. Opisuje jakoś ten świat, no nie, jest, jest pewnego rodzaju twórczością, która jest potrzebna, jest konieczna, daje ludziom wytchnienie, utrzymuje setki, tysiące rodzin, powoduje, że ludzie są razem, a to, że jesteśmy wszyscy jakby jakoś tam okłamywani, no to jest już jakby inna kwestia, nie? Przez, przez, chociażby przez, przez system, że nie mamy informacji czy na temat alkoholu, czy, czy, czy jedzenia mięsa i tak dalej, po prostu nie mamy pełnych informacji. Ja, to gdzieś tam wszystko się wiąże ze sobą i łączy, ale uważam, że nie należy tępić disco polo i należy disco polo zwalczać i niech to się wszystko rozwija, no nie? Prędzej czy później każdy, każdy znajdzie drogę dla siebie. Ważne to, co należałoby robić, to puszczać dzieciom muzykę klasyczną, dlatego że muzyka klasyczna, taka muzyka powiedzmy jak Beethoven czy Vivaldi, operuje bardzo skomplikowanym systemem matematycznym i taki młody umysł, który jest wystawiony na słuchanie muzyki klasycznej, chociażby Beethovena na przykład muzyki symfonicznej, musi wykonać szereg obliczeń, żeby zrozumieć zależności pomiędzy tymi częstotliwościami i wtedy wykształcają się połączenia z płatami czołowymi, a płaty czołowe są odpowiedzialne za e, miłość, radość, e, odpowiedzialność za dobro wspólne, e, wszystkie te wyższe uczucia, e, które świadczą o tym, że jesteśmy po prostu ludźmi, a nie zwierzętami. Więc muzyka klasyczna puszczana dzieciom e, jest bardzo ważna. Disco polo też, no nie? Ale jednak wydaje mi się, że ten system dwunastotonowy bardziej, yy, bardziej zorganizowany po prostu tutaj jest bardzo ważne, żeby dzieciom, także polecam Państwu puszczanie takiej muzyki dzieciom od najmłodszych lat. One się będą o wiele lepiej rozwijać, będą lepiej się uczyć języków, będą myśleć abstrakcyjnie, będą miały własne yy, teorie, a bez tego widać, że już ludzkość no, potrzebuje się rozwijać, musimy mieć własne diagnozy, własne teorie, łączyć ze sobą fakty w nowe byty. Także to jest bardzo ważne. Bardzo Państwa proszę, żeby dzieciom puszczać muzykę klasyczną. Nie umrą od tego na pewno.
Zastanówmy się tak zupełnie hipotetycznie. Nie ma na świecie fortepianów, nie ma pianin. Co robi Leszek Możdżer? Rzuca muzykę.
O, tak. Wie pan co, tak naprawdę muzyką jest wszystko, no nie? Muzyką jest skrzypienie tej podłogi, wtedy kiedy pan kamerzysta się porusza. Z, z muzyką jest przejeżdżający samochód, wszystko jest muzyką. E, więc no, żeby jakby zwyrugować czy zlikwidować muzykę z naszego istnienia, to trzeba by zlikwidować organ słuchu, czyli zmienić całą tą biotechnologię, nie? Bo, bo ciało ludzkie jest jakąś tam biotechnologią kosmiczną. No nie jest to możliwe, no nie potrafię sobie wyobrazić takiej sytuacji.
To jest w ogóle nie sytuacja abstrakcyjna. To musielibyśmy mówić w ogóle o innym świecie, o jakimś innym systemie, innych planetach. Być może tam by była, w związku z tym, że nie ma jakby frekwencji takich, to nie ma też grawitacji, być może nie byłoby czasu. Jak nie ma muzyki, to też nie ma czasu, no bo muzyka istnieje tylko dzięki temu, że istnieje czas, bo to jest dźwięk, który rozbrzmiewa w czasie. Rozmawiamy bardzo hipotetycznie i tutaj, żeby rozmawiać na takie tematy, to musielibyśmy się przenieść w jakiś inny wymiar.
No właśnie, zostawmy muzykę, bo tego już jest dużo. Pójdźmy w całkiem innym kierunku. Kiedyś pan powiedział, że jest pan patriotą, jest pan Polakiem i chce pan być polskim artystą. Czy to się zmieniło do dzisiaj?
Chcę i muszę, no bo nie potrafię być niepolskim <laughs> artystą, prawda? To znaczy ja mam świadomość tego, że narodowość jest olbrzymią wartością we współczesnym świecie, ale też trzeba mieć oczywiście globalne spojrzenie na to wszystko, że narodowość też jest tylko pewnego rodzaju koszulą, która jest przywdziana na duszę, prawda? Która tak naprawdę, można powiedzieć, nie do końca można powiedzieć, że dusza ma paszport czy ma narodowość. Może dusza akurat ma, jaźń może, może nie ma, powiedzmy, nie? Jest jeszcze takie warstwy osobowości, które nie mają narodowości, nie? Że, to, że narodowość to jest pewnego rodzaju oprogramowanie. I ja po prostu jestem zaprogramowany w ten sposób, no nie? Więc y, zgadzam się z tym, akceptuję to w sobie, kocham to w sobie, ale jeżeli byłbym dumny z tego, że jestem Polakiem, to znaczy, że musiałbym pogardzać z kim, kimś, kto jest powiedzmy tam Żydem, Hindusem, czy, czy Niemcem, czy, czy Anglikiem, prawda? Duma i pogarda są ze sobą po prostu związane, nie? Duma dosyć nisko się plasuje w tych, w tych tabelach emocji. Używam tych narzędzi, które los, Bóg czy tam historia mi dały i oprogramowanie polskie jest oprogramowaniem, które dostałem i robię z niego pożytek. No. Będę tego używał i nie będę się tego ani wstydził, ani specjalnie tym chełpił. No nie? Jestem Polakiem i koniec, co mam z tym zrobić? Tak to
Nigdy pan nie miał ochoty zostawić wszystko i wyjechać?
<laughs> zostawić wszystko, na przykład tak, zostawić ciało fizyczne na przykład, nie wyjechać, <laughs> po prostu skoczyć z bloku, nie?
Znaczy wyjechać z muzyką.
I zostawić wszystko, wyjechać. No nie da się wyjechać do końca, no, no, bo wszystko biorę ze sobą, nie? Całe oprogramowanie biorę ze sobą, swoje ciało fizyczne ze wszystkimi mankamentami też biorę ze sobą. No więc to jest oczywiście niemożliwe. Zostawić wszystko można tylko właśnie jak się to obserwuje. To znaczy zostawianie własnego umysłu polega na pilnowaniu go. Jeżeli się pilnuje własnego umysłu, to można go jakby zostawić. To znaczy, jeżeli widzisz swój własny umysł, co tam się w środku dzieje, to ci go nikt nie ukradnie. Jeżeli nie będziesz pilnował swojego umysłu, to ci go prędzej czy później ktoś ukradnie. Albo P O, albo PiS, albo S L D, albo narkotyki, albo cokolwiek. No nie? Pilnuj swojego umysłu i wtedy będziesz wolny.
Wiem, że za chwilę koncert, to już ostatnie pytanie. Właściwie takie innej natury.
Gazety brukowe ostatnio wyświetlały tam, wydrukowały jakieś zdjęcia pana z kimś.
Tak.
Czy coś się zmieniło w pana życiu, czy dalej dla Leszka Możdżera najważniejsza jest muzyka?
Czy dalej, odpro- czy, czy dalej odprowadzam na pociąg, tak? <laughs> Osoby mi bliskie. No nie, to było tak, że akurat odprowadziłem Patrycję na pociąg i tam rozmawialiśmy sobie rano. Jak pociąg nadjechał, to ja po prostu położyłem jej rękę na ramię i z tego się zrobiła afera w tych, tych. Ale też trzeba zrozumieć, że ci ludzie muszą utrzymywać rodziny, nie? Muszą z czegoś żyć i po prostu taki kąsek jakby, który można tam troszeczkę podkoloryzować, to jest zawsze, zawsze jakaś tam szansa, żeby po prostu no, trochę grosza zdobyć, nie? Więc ja to jakby rozumiem, że oni też no, żyją z tego, nie? Więc no co? Co na temat y, spraw y, prywatnych, ja się przed kamerą nie wypowiadam. W naszej kulturze są pewne tematy tabu y, i to jest też siła naszej kultury, że y, po prostu nie rozmawiamy o, spra- jakby o sprawach poniżej pasa.
W takim razie zapytam tylko jeszcze o najbliższe plany, tak już tradycyjnie na koniec.
No najbliższe plany to zejść tu po schodach, odpiąć ten mikrofon, dotrzeć do garderoby i przygotować się do koncertu.
A płyta?
Tak, mam w tej chwili rozgrzebaną płytę w komputerze, na, zrobiłem nagrania, e, robiłem nagrania z Holland Baroque, to jest super orkiestra e, z Holandii. E, udało mi się napisać repertuar dla tego zespołu. Mm, Jesteśmy po nagraniach, materiał jest rewelacyjny. W tej chwili jestem w fazie edycji tego, także przesłuchuję te rzeczy i składam je w większą całość. Wspaniały materiał, nie wiem, kiedy to się ukaże, ale udało nam się też zrobić nagranie w stroju czterysta trzydzieści dwa, czyli w tym alternatywnym stroju, który w internecie promowany jest jako strój wyższy, bo strój czterysta czterdzieści herców, który wprowadził Adolf Hitler, jest strojem obowiązującym w Europie, a my zagraliśmy w stroju czterysta trzydzieści dwa. Nie wiem, czy to jest strój lepszy, na pewno jest to strój inny. I rzeczywiście jest coś takiego, że ten strój jakoś inaczej rezonuje z ciałem, więc myślę, że to będzie kąsek dla wszystkich Państwa, którzy poszukują jakichś ciekawostek.
Dziękuję bardzo i czekam na płytę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.